Yo, elfy, tutaj Olga i dzisiaj witam was w kolejnym moim dniu z pracy. I powiem wam szczerze, że ja się tutaj pojawiłam dosłownie minutkę temu i patrzę, zobaczcie, wszystko jest pięknie posprzątane, no może tamta płyta jest pomiędzy komputerem a szafką, ale przemilczmy to, nikt jej na pewno nie zobaczy. Mój donat spleśniały jest już um, w koszu, także dobrze to widzieć, ale ja powiem wam szczerze, jestem zadowolona, że to jest wszystko posprzątane i wszyscy w komentarzach napisaliście mi, że Olga, dolej kawy do tego, do kwiatka, więc zrobimy to właśnie teraz. Zobaczymy, czy nie trolujecie i nagle ten kwiatek zamieni się w jakąś ohydną tarantulę, czy coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy. A, to, to tyle? Czy on potrzebuje więcej kawy? Czy to jest kawokwiatek, który e, pije tylko i wyłącznie kawę i ma gdzieś wodę oraz nawozy? Coś tak słabo mu idzie, słuchajcie, to tak na pewno ma działać? Jeszcze raz, okej, kwiatku, dostajesz jeszcze jedną szansę, jeszcze jeden kubek. Jeżeli nie wyrośniesz na wspaniałego, pięknego kwiatuszka, to cię zostawiamy i najwyżej później do ciebie wrócimy. Hej! Ja się spodziewałam, że on się zamieni w coś, albo nie wiem, wybuchnie, albo może będzie wielki i będzie taki sam jak ja. No ale zobaczymy. Wrócimy do ciebie później, jak nie zapomnę, ale już, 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 ponieważ ja tutaj mam robotę, a jak zwykle się obijam. Co tym razem, mój drogi? E...
In the office, coworkers would converse around the liquid dispenser.
Wodę? Dzie- tak, wodę, dziękuję. A, ej, słuchajcie, czy mi daliście tak naprawdę wodę dla tego kwiatka?
Seven two.
E, tak, ktoś został wylany, ale to już nie jest moja wina. To już nie jest moja wina, że ktoś został wylany. Ja wcale tego nie robiłam w ostatnim odcinku. E, jak coś, to link w opisie oraz e, tutaj macie zakładkę. Czy oni zrobili to specjalnie? Zobaczymy. Zobaczymy. Hops. Czy ty potrzebujesz wody? O, ty rośniesz bardziej od wody. No ja wiedziałam, że to nie może być kawokwiatek. Dajcie... Ups. Um, okej. Okay. To ja sobie wezmę kolejny... Um, tak, kolejny kubeczek. Proszę bardzo, ja dziękuję bardzo. E, I... No chyba, słuchajcie, on wielki nie wyrośnie, ale cieszę się, że nie wygląda już tak smutno. Dobra, musimy my nalać wody sobie i się sami napić. Okej.
Photos of my many children.
A wow, to są twoje dzieci urocze, szczególnie ten taki, a, który wygląda, jakby miał trzy włoski po każdej stronie. Wow! A ten z czapeczką też przeuroczy, wspaniale. O, okej, mamy ogarnąć jakieś zdjęcia. Czy my też mamy dzieci? E, włączmy to tutaj, a nie, zobaczcie, nie było mnie dokładnie jakoś tydzień e, tutaj w pracy i nagle się okazuje, że wszystko jest wyłączone. Czy oni mają jakichś innych pracowników, czy ktoś używa, nie wiem, mojego gabinetu czy coś? A czekajcie, jeden, zero, jeden. Tak, tak, halo. Halo, gaenali.
Tak, mogę przenieść e, pana lub panią do zero, proszę. Tak, proszę bardzo, miłego dnia i w ogóle ta rozmowa była nagrywana. Co mamy zrobić tym razem? Okej, jakieś zdjęcia, what? E, serio? Serio? Czy ja mam... Kto robił ten wspaniały, cudowny fotomontaż? Ile tu jest robo... Wow, super! Um, wow, tutaj jest nasz szef na wakacjach. O mój Boże, wspaniale. Szkoda, że mnie tam nie było. A, tutaj jest kotko, kotko, kotkorob, kociorob, ko, robociop? Nieważne, jest przeuroczy i bardzo jest mi smutno, że na razie takiego nie spotkałam. Oraz mamy tutaj e, tego chyba Safari Bota i może... Nie! Ja chciałam tego z kotkiem. Czy możemy z kotkiem? Tak, mamy z kotkiem! Wow! Mamy kotka w, mm, w ramce. Czy mam komuś wam to podarować?
Now isn't that sweet?
E, tak, słuchajcie, ja po prostu jestem e, starą panną z kotem i to jest mój kot. Kto zobaczy mojego kota? A, no nikt. Okej, w porządku, to ja położę tutaj mojego kotka. Wspaniale. Jakieś wakacje? Pff, do kosza z tym. E, o, to też do kosza z tym. I to? I też do kosza z tym. Wow. Um, koszykarzem to ja bym na pewno nie została. Ale co mamy jeszcze do zrobienia? Czy to już jest koniec mojej pracy?
Hey, look, I've got some papers I need you to shred.
A na co mam popatrzeć?
It has to be you for legal reasons.
A mam jakieś papiery rozwalić? Ale przez jakieś nielegalne...
I don't really want to do it.
Co?
Just look in the case. Shred everything.
A czy wy mi chcecie powiedzieć, że ta firma nie dość, że wydała chyba z osiem milionów na jakieś rzeczy do biura, nie pamiętam już nawet co to było i jeszcze, że to...
Just get rid of it.
Czy ja pracuję na czarno? Czy tutaj coś jest... Czy ja mam tutaj to włożyć? Tak to wygląda... A, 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 przepraszam, muszę to... O! Pa! E, wolę nie wkładać tam mojej ręki, bo nie wiem, co się może stać, ale jestem bardzo zniesmaczona i bardzo martwię się tym, że nasza firma jest w jakieś dziwne rzeczy ubazgrana i okazuje się, że coś nielegalnego ogarnęliście, ale chociaż, no w sumie, hej, gdyby było dwadzieścia e, miliony przychodu, a dwadzieścia pięć milionów jest wydane, no to skąd musieli...
Here's the other thing.
Jaka jest inna rzecz, mój drogi? Aha, czyli chcesz mi powiedzieć, że ja nie mogę mieć tyle rzeczy w moim tutaj malutkim tym gabinecie?
Going to need some of that.
I mamy to wyrzucić? Jak to? Ale ja... A, ale to są moje rzeczy! Ja ich potrzebuję! A co moglibyśmy wyrzucić? Ile potrzebujesz tych rzeczy? Pięć?
Hmm, co moglibyśmy tutaj wyrzucić pięć? Słuchajcie, może o to, tak, nie, nigdy nie wiedziałam tego kubka, bo on został po tym innym typie, który był niechlujem, więc przemilczmy to, że ja też byłam niechlujem w ostatnim odcinku, przemilczmy to, okej? Nic, niczego nie pamiętacie. Włożymy ten dziwny obrazek z wakacji, ponieważ my nigdy nie pracujemy, my tylko... My nigdy nie pracujemy. Tak, to też prawda, ale chciałam powiedzieć, że my nigdy nie y, wakacjujemy, tylko zawsze pracujemy. Mamy tutaj już dwie rzeczy. Co moglibyśmy jeszcze oddać? Może ten brzydki drugi kubek, który też jest ohydny. Um, może te, może papierowy? Czy... Papierowy kubku, okej. On chce żyć, rozumiem. To jest po prostu jego testament, on chce y, funkcjonować w moim gabinecie, więc niech będzie. Ty też? Ty, chodź tu, no, chodź. Okej, w takim razie ten też chce funkcjonować w moim gabinecie. Możemy rozwalić kubek kolejny i coś jeszcze? Najwyraźniej coś jeszcze. Ha, co moglibyśmy tutaj rozwalić? Ja w sumie nie piję y, tym z cukrem, więc możemy rozwalić cukier. E, tak, ja już skończyłam. Możecie to sobie zabierać. Ja już...
All right, carry on.
Um,
Nothing to see here.
Bozbocie, czy ty jesteś uwiązany w jakieś dokładnie kryminalne, a policja go ściga?
Hold it.
W co ja weszłam? Co tutaj się wydarzyło? Czy ja jestem w jakiejś gangsterskiej firmie, która pierze brudne pieniądze? Co to w ogóle ma być? Ty jesteś fir- tym? Moim szefem? To już dużo tych szefów było, wiesz? Eee...
Really good job.
Ja pro... Jejku, kolejny ten? Awans? Dla mnie? To już jest drugi w mojej karierze. <gasps> Ciasto nie musieliście, chociaż zastanawiam się, czy to ciasto jest legalne, ponieważ przed chwilą była tutaj policja. Nie wiem, czy zauważyłeś, panie szefie, ale... Okej, to nikt, nikt się tym nie interesuje. O, wspaniale. Czy możemy nadmuchać balona? E. E. <laughs> Czy ja na pewno robię... A. Okej, okej, dmucham, słuchajcie. Wierzcie mi na słowo, że dmucham. O, o. Wow, to jest piesek albo kotek. Wiedzieliście, że ja uwielbiam koty. Proszę bardzo, ten kotek jest z moim drugim... Ten kotek jest moim drugim... Kot. Kotkiem. Ko, ko... Dobra, nieważne, niczego nie widzieliście, ale dziękuję wam za taki wspaniały tort. Czy ja mogę go wziąć? A, rozumiem, wy chcecie, żebym ja zdmuchnęła świeczki. No tak, rzeczywiście, ja już chciałam się dobierać do ciastka jak zwykle, taka jestem niewychowana. Jej! Mam nadzieję, że nie traficie wszyscy do więzienia, że wszystko jest w porządku. <gasps> Prezent? O mój Boże, co jest w prezencie? Czy to jest nowy kubek, też brudny i brzydki? A może to jest nowa roślinka? Co to jest? Aha.
E, ha, um, e, słuchajcie, pięć sekund minęło, więc ja nie mogę tego tutaj podnieść.
Now that you're the boss of this department, I'll leave it to you.
To jest na pewno pełne bakterii i e, mogę sobie wziąć mojego kotko, pieska, o, on ze mną i coś mamy... Okej, idziemy do domu w końcu? Czy to mi chcecie powiedzieć, że wszystko już jest... A, aha, nie idziemy do domu, tylko wciąż pracujemy, no tak. Jesteśmy w świetnej firmie, prawdopodobnie ten policjant em, miał jakieś bardzo ważne papiery tutaj. Robiliśmy rzeczy nielegalne. Aha, dlaczego wszyscy się cieszą? Czy przypadkiem zaraz nie przyjdzie po mnie policja? E, proszę was, nie, nie dzwoń po mnie, ja nic nie zrobiłam, jestem niewinna.
Ask you to come down.
E, co? Nie przyjdzie tutaj w sobotę? Przecież ma... E,
Well, there you have it, human. I hope this has given you a better idea of what it was like.
what? Znowu? Ła, znowu donaty dostałam. Okej, słuchajcie. Mnie bardzo łatwo jest przekonać wszystkim słodkim.
The museum if you want to.
Okej, tak, wiem, zaraz wrócę, tylko zjem wszystkie donaty, jak są za darmo, to ja oczywiście nie pogardzę. E, tutaj i ostatni raz próbuję podlać kwiatuszka kawusią. Czy on może jakoś... E... Okej, to nic nie dało. On po prostu osiągnął e, najwyższy ten poziom roz- rozwoju. Okej, w takim razie w porządku. Co możemy teraz zrobić? Okej, chyba nasz dzień tutaj w tej bardzo podejrzanej i bardzo nielegalnej firmie dobiegł końca i możemy zjeść burrito, które e, pozwoli nam chyba do, na powrót do e, chyba muzeum, prawda? Nie wygląda ono zbyt dobrze, ale najwyżej będę miała... E, tak, najwyżej będę miała dziwne um, perypetie w toalecie. No ale słuchajcie, w takim razie skończyliśmy ten dzień. Zobaczcie, mamy tutaj już piękną, złotą, e, co to jest, dyskietkę, e, więc mamy jeszcze trzy inne prace do zobaczenia. Także co, słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało, że zostawiliście łapkę w górę, że ten dzień nie był taki męczący jak, mam nadzieję, nie wiem, wczorajszy albo przedwczorajszy. Macie wspaniały dzień i do, do zobaczenia, do kolejnego i cześć!